Cześć, witajcie, zabieram Was do Stradivariusa. Tam będzie grała mocno muzyka, więc pewnie będzie podkład muzyczny mój. Jest to subiektywny przegląd ze mną, przypominam nowym widzom. Mamy takie marynarki za 169 zł. O, zielona, różowa. I idę dalej, kochani, bo chcę Wam coś pokazać fajnego, wow. To jest taka firma młodzieżowa, ale czasami można fajne rzeczy znaleźć. Zobaczę, po jakiej cenie są podkoszulki za 39 zł. O. Są plecaki fajne, zaraz Wam pokażę. Ale są też fajne koszule, słuchajcie. I koszula 89 zł. Trochę przypominają mi te koszule z Zary, bawełna. I takie guziczki. I jest ładny róż, pomarańcz. Fajna zieleń. Bardzo ładny kremowy.
Bo słuchajcie, prawa autorskie i jeżeli jest podkład muzyczny teraz, a mówię wam to w trakcie kręcenia, jeszcze nie wiem, czy YouTube mi nie odrzuci tego filmu, to podkład muzyczny jest dlatego, że są prawa autorskie. Tu taka I kochani, wyszłam ze Stradivariusa, dogrywam koniec tutaj, bo nie wiem, czy nie będę musiała podkładu muzycznego dać, ponieważ są prawa autorskie, ale pokażę Wam to, co mi się rzuciło w oczy fajnego z nowości na wiosnę. Zachęcam Was do odwiedzania sklepów, takie, które zazwyczaj nie odwiedzacie, a nuż się trafi coś fajnego. Stradivarius to jest firma taka młodzieżowa, ale można znaleźć fajne rzeczy. Fajne były te body, słuchajcie, takie nabłyszczane na krótki, Na krótkich takich ramionczkach, nie z rękawek, tylko na tych grubych ramionczkach. Podobało mi się te beżowe bardzo, w stylu takiej Kim Kardashian, coś w tym stylu Kardashiany. Te zielone też ładnie, bardzo dobrze wykonane. Perfumy są w Stradivariusie też, kochani. I bardzo fajne były te koszule, podobne jak w Zarze. Podobała mi się ta naturalna i ta różowa bardzo. No i tam, słuchajcie, co się komu podoba. Pokazałam to trochę rzeczy. Fajne shorty jeansowe wam pokazałam. I kochani, żegnam was z tego miejsca. Zachęcam do polubienia mojego kanału. Jeżeli tego <laughs> jeszcze nie zrobiliście, subskrybujcie, lajkujcie, kochani, buziaczki. Wielkie ucałowania i podziękowania dla moich kochanych subskrybentów. Mam najfajniejszych widzów na świecie. Pa!